Siemanko, ja jestem Lent, witam was w kolejnym odcinku, który nagrywałem, znaczy w poprzednim odci-, poprzedni odcinek nagrywałem dziesięć sekund temu, ale nieważne. E, I dzisiaj bar-, znaczy teraz, dzisiaj, mówię to już jest drugi odcinek dzisiaj, ale nieważne. E, dzisiaj, no o, aha, Gosia przyjechał, zobaczył, że jestem i pojechał. Eee, dzisiaj, znaczy teraz w tym odcinku dużo na ekranie się nie będzie działo, po prostu będę malował sobie to sabrę dookoła. Nie wiem, czy ludzie są ślepi, czy nie, ale może nie chcą. Taki orange fajny wyszedł. Eee, I chciałbym zaprosić was na konwój, który ja będę organizował. Może skołuję jakichś modów, żeby ogarniali sprawę. Eee, spotykamy się, no, najlepiej o tutaj, w sensie w B B. E, znaczy ja będę jeszcze to ogłaszał na radiu. Oj, zakończyłem pracę, bo odeszłem. E, spotykamy się w tym miejscu, czyli przy mechu B B. E, jutro o godzinie, no tak, nie wiem, o której byście mogli, ale e, no taka może osiemnasta, jeżeli będę. Oczywiście, e, albo jutro, albo pojutrze, to ja jeszcze wam jutro, e, no, jutro wam jeszcze tak potwierdzę, bo nie wiem, czy będę w domu, czy nie będę w domu. Jutro się potwierdzi. Hmm. Dobra, trochę czarnego. Eee, konwój, y, troszeczkę wyścigu, e, i troszeczkę takiego pokazu aut, można powiedzieć. Takie spotkanko, no. I trochę kon-, no, spotkanko i troszeczkę konwoju, tak to bardziej bym nazwał. Eee, raz oczywiście e, była obietnica, więc jest. dziesięć łapek jest, więc proszę bardzo, będzie konwój. E, oczywiście mech w B B najbardziej się opłaca rano, bo wtedy mechów tam jeszcze w F C i w tych tych nie ma. I ładny bordo mi wysz-, cza-, z czarnego wyszedł. Taki czerwony.
No jeszcze trochę. Dobra. Może wystarczy. E, wracając. E, to będzie taki, no zebranko, zbierzemy się tutaj. Mam nadzieję, że będzie bez ogorów, tak jak na tamtym konwoju. Co? Jeszcze raz. E, że będzie nie tak, że zabierają ka- prawie każdemu prawko, bo tam chyba z pięć osób straciło prawko. Jak ktoś chce sobie zobaczyć tamten konwój, to proszę bardzo. Eee, I chyba z organizacji to tyle. Jutro się wszystko potwierdzi, bo na razie tak tylko wstępnie. Po prostu chciałem zapo- za... zapowiedzieć, że będzie konwój. Obietnica to obietnica, dziesięć łapek, a w sumie to już ze dwanaście jest chyba. Także proszę bardzo, będzie. Chcieliście, to będzie. Daliście łapkę, czyli chcieliście, czyli będzie. Tak to wygląda. I będę musiał zaraz sobie dać do niku M E H B B. Bo właśnie w nim zacząłem pracować. Czyli tutaj... To jest naprawcze? O, czyli zmienili. Kiedyś, jak, jak, jak jeszcze mnie to nawet nie było prawie praktycznie na serwie, tutaj można było felgi ma, ten. Tutaj felgi były. Felgi, bo były wywieszone normalnie. A to to co? Mhm. Odholuję się zaraz. Fajne jest to właśnie, że mamy holowniki. Tutaj. To jest fajna okolica, tylko szkoda, że mało ludzi. Mm. Tak mówiłem, zbieramy się to miejsce jutro. O którejś godzinie potwierdzę jutro. Prawdopodobnie wieczorem, jakaś osiemnasta, od, od osiemnastej do dwudziestej. O, w tym miejscu, gdzie właśnie teraz chodzę. E, czyli M E H B B. Mam nadzieję, że przynajmniej kilka osób będzie. Mm. Pierwsze co zrobimy, to prawdopodobnie, że ustawimy się w kółeczko. Eee, wszyscy będą siedzieć w swoich pojazdach. Eee, I po prostu będą pytanka. Taki, taki plan. Potem e, prawdopodobnie ustawimy, ustawią się wszyscy w szeregu.
Nie, na odwrót. Wszyscy się ustawią w szeregu. Tu przykładowo, przed, to, przed tym sześćdziesiąt dziewięć, bez skojarzeń. Eee, wszyscy tu się ustawią. I będą pytanka. Potem wszyscy w kółko albo też w szereg, jeszcze nie wiem. Się ustawią i będzie, yy, no, kto, najpiękniejszy pojazd. Chodzi o kolor, który mi się będzie najbardziej podobał, czyli coś takiego jak było u, na konwoju u Fipifa i Simena. Eee, I potem albo będzie jakiś, albo potem pojedziemy sobie na jedną czwartą i się pościgamy, każdy z, ka-, każdy z każdym zrobimy taki trochę turniej. E, więc jak ktoś chce się ścigać, to radziłbym szybkie auto. Ja się nie będę ścigał, bo moim Sabrem i tak bym nikogo nie dogonił. Chyba że miałbym M K dwa, e, na które właśnie zbieram, a w sumie nie mam czasu, bo muszę raz robić filmiki, dwa, e, muszę iść na dwór, dlaczego? Bo, no bo trzeba wychodzić z domu. E, trzy, trochę rzeczy na organizacji. E, cztery, zaraz dojdzie mi A S A zamiast organizacji, czyli będzie jeszcze więcej roboty. E, i cztery, M B B. Także nie wiem, na to, czy na, na to M K dwa szybko zrobię. E, mniej będzie spraw, jeżeli w A S A nie można być mechem. To jest bardzo prawdopodobne. Ja w sumie do organizacji. Jakoś bo jestem w organizacji i... Nie wiem, jak ktoś chce mi, jak ktoś potwierdzi, że to zaraz pójdę, zobaczę, yy, że nie mogę być mechem, no to trudno, będę musiał zrobić odcinek z pożegnaniem takim, że ledwo co się przywitałem do mecha i zaraz muszę odchodzić. Albo po prostu nie będę wasa. Koniec, kropka. Albo nie będę odchodził po prostu. Mm, bo w sumie i tak kasa to jest niby tam, że C J i tak dalej, ale nikomu tego nie mówcie. E, bo to jest tylko plotka, nie wiem, czy tak jest. Zresztą nie byłem w A S A, to nie wiem. Ale większość znam z K sześćdziesiąt dziewięć N, bo tam ze mną byli. E, wie, ale nie, nie mówię, że są C J-ami, bo są w miarę okej. E, I chyba ten odcinek na tym się właśnie zakończy, że będę sobie driftował tą saberką. E, wracając, ko-, e, pojedziemy na jedną, na jedną czwartą, każdy będzie miał swój pojazd, e, i po prostu będziemy się ścigać, a potem zrobimy jakiś konwój krótki. Prawdopodobnie pod mój domek, ja wezmę coś wolniejszego, żeby po prostu nie, nie ten. E, pod mój domek zobaczycie, gdzie mieszkam, znaczy po tamtym filmiku już każdy będzie wiedział, gdzie mieszkam, ale e, zobaczycie, w którym miejscu, jakie, jak tak czy inaczej. Może wejdziemy do środka mojego domu i tam coś zrobimy. Oczywiście będzie y, Będzie fajnie. Mam nadzieję przynajmniej, że administracja nam nie pobanuje. E, bo jeżeli mnie zbanuje, no to to będzie koniec. Mm, a jak zabiorę prawko, no to peszek. No to będę musiał siedzieć. Yy. Jestem jeszcze ciekawy, czy mam tutaj spawna, jeżeli chodzi o mecha. Prawdopodobnie nie, ale zawsze można. I, czek i czekam, aż w końcu zreworkują, czyli tak jak tamte wszystkie mechy zreworkowali, to ciekawe, kiedy to zreworkują. I pewnie wgrają ten sam budynek, co jest tam. Tylko po prostu tutaj będzie inny, będą inne kolory, markery i tak dalej. Eee, także chyba na tym zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, w to miejsce, co teraz stoję, znaczy, co teraz stoję, eee, konwój, mój, głównie mój. Mm. I tu chyba ktoś jest. Dobra, yy, także na tym chyba zakończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam, ja byłem Lent i widzimy się w kolejnym odcinku. E, w odcinku, jakie faile dzisiaj. Cześć!